Od dłuższego czasu prosicie mnie, bym pokazał, jak pakuję swoje paczki z przystani. No i tego dalej nie zrobię, ale pokażę wam, jak inni pakują paczki. Cześć, witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale. Kiedyś oczywiście też pokażę, jak i ja pakuję paczki, jednakże stwierdziłem, że może skoro raz na miesiąc, minimum raz na miesiąc zamawiam sobie te braki z Bricklinka, no to będę wam pokazywał, jak konkurencja również pakuje swoje paczki. Sam sobie też będę podglądał, jak robią to inni. Ja na pewno staram się podchodzić maksymalnie ekologicznie do każdej paczki, to nie ze względu na oszczędności, czyli nie ekonomicznie, a ekologicznie. I na przykład ja bym na pewno nie ofoliował tego w folię, ja tylko zaklejam taśmą, kiedyś zobaczycie. A jak wyglądają w środku, jak wyglądają również i same klocki tutaj zawarte, czy sprzedawca jest godny polecenia, tego jeszcze nie wiem. Jednakże mm, u kogo to kupiłem, macie w opisie nazwę sklepu. Czy polecam, to się zaraz okaże. Przejdźmy więc tutaj bliżej, chodźcie do mnie i otwórzmy sobie tę paczuszkę. Mam nadzieję, że wszystko tutaj będzie, że tak powiem, elegancko widać. Ja faktycznie może najpierw wydłubę, bo chociaż nie, tu nie ma, mm, nie jest, są dane sprzedawcy, więc jakby je stąd wydłubę, żeby nie było, bo być może sobie faktycznie nie życzy, by nie, numer telefonu był chociażby na, na moim filmiku. I teraz otwórzmy samą pakę. Mi się wydaje, że faktycznie ciężko stwierdzić, gdzie jest góra, a gdzie dół. Więc tnę na oślep. Mam nadzieję, że, że to jest faktycznie opakowane z każdej strony pięknie w karton i tak faktycznie się zapowiada. Czyli paczka jest bezpieczna i jest bezpieczna sto, sto procent. Karton mi się bardzo podoba, bo wydaje mi się, że on jest z, z, wiecie, z wtórnego użytku, tak jak mówiłem, ekologiczny, więc to mi się podoba. Zaklejone w miarę ok, nie czepiałbym się tutaj niczego, jeżeli chodzi o faktycznie zabezpieczenie tej paczki. A spójrzmy jeszcze w środeczku, jak to się będzie prezentowało, no i przede wszystkim jak sam kloc jest zapakowany, bo ile ja opakowanie faktycznie stosuję ekologiczne, tak w środku już staram się faktycznie nie oszczędzać. Spójrzcie, no dobra, mamy pięknie wypchane, nic się tutaj nie dzieje i klocki w takim, powiedzmy, dużym worze. Naprawdę tych klocków tu jest sporo, prawie chyba sto braków. Jeśli się nie mylę, w ogóle niestety, niestety, no niestety, ale wiele z nich później jeszcze znalazłem w zasobach innych miksów i spokojnie były do wykorzystania. No ale cóż, takie właśnie bywa życie tego handlowca, tak? W tym worku mamy ok, jeden wór i co? Wszystkie tak upchane w jednym dużym?
I trzeci wór. Dziwię się trochę, bo e, jest to, powiedziałbym, trochę dziwne ułożenie. E, nie rozumiem, czemu na przykład tu są upchane taka mała ilość tych klocków e, w tym woreczku, a tu aż napchana aż tak duża. E, nie, nie, nie do końca pojmuję. Osobiście ja pakuję bardziej tak, że na przykład tajle czy klocki śliskie pakuję z tajlami, klocki takie jak te pakuję ze sobą plejtowatymi, opony do opon, anteny do anten, żeby to się też gdzieś nie, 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 nie zniszczyło w locie. I ja bardziej w ten sposób podchodzę do, do tematu. Dobrze, już się bałem, że mam za mało tych, ale mam dobrze tych, bo później zmniejszałem ilość. Jakość klocka, ten na pewno przyszedł mi trochę uszkodzony, ale chyba pisało, chyba pisało. Jeżeli pisało, to wam teraz to napiszę w opisie, bo nie chcę, żeby tutaj było. Bo jakość klocka faktycznie, jak tak przeglądam, no to właśnie miałem w miksie chociażby. Jak tak przeglądam, to jest, yy, to jest naprawdę ok. Na żadnym z elementów nie widzę takich złych rzeczy jak mm, ślady po zębie. Tu może minimalnie, yy, ale nie jest to, wiecie, jakoś takie drastyczne. No miewałem gorsze klocki yy, w dłoniach. Natomiast poza tym yy, naprawdę jest ok. Tile ładny, to ważne. Yy, wszystko w miarę, no minimalnie po żółku jest kolor biały. Także tutaj, tutaj faktycznie yy, to nie jest jakieś, wiecie, coś, żebym się dziwił. Ale tutaj faktycznie cudu nie ma z białym. No okej, aczkolwiek dziwię się trochę faktycznie, tak jak mówię, temu opakowaniu, bo osobiście mówię, nie, jednak jest czwarty, pakowałbym to, mówię, troszkę inaczej. Na pewno nie pakowałbym elementów, które są tak ostre, e, chociażby z tajlami, a to właśnie było tutaj w jednym opakowaniu. Mimo to faktycznie te klocki oczywiście są w dobrym stanie, niemniej, no ciekawe jak w dobrym by były, gdyby faktycznie nie, nie, nie były zmieszane. E, otwieramy sobie jeszcze ostatnią paczuszkę. Zaraz też z bliska sobie przejrzymy, będziecie się mogli domyślać, jakie tu są braki i do czego. Mamy tu kilka główek. Główki też bym na pewno szczepił osobno, to na stówę, na bank, na milion procentów. Qui-Gon fajnie, bo za nim tęskniłem. Tutaj to mnie interesują, bo tu powinny być dwa te elementy, a widzę jeden. A widzę jeden taki element, a powinny być chyba dwa, chyba że się mylę. Teraz też widzicie napis. Jest, dobra. Bo interesowały mnie też elementy naklejkowe, jak one będą wyglądały, ale uważam, że wyglądają dobrze. Taki Nexonite nadrukowy też całkiem dobrze. Nóżki zachowane bardzo dobrze. Wybaczcie, że tak to akcentuję, ale sprzedawca właśnie pisał, że on wystawia przedmioty minimum dobre. No i byłem ciekawy, jak to faktycznie wygląda i ciężko mi się z tym nie zgodzić. Są, a i owszem, minimum mm, dobre. Co mi tu przyszło, żeby wam tu przybliżyć i trochę opowiedzieć może o tym, co tu przyszło? No to już wam przybliżam kamerę i opowiem.
Na pewno tak, kilka główek. To jest z samurajów. No troszkę faktycznie mogło być lepiej. Qui-Gon natomiast perfekcyjny. Będzie z zestawu z tego, co był z Jar Jarem, taki z dziewięćdziesiątego dziewiątego. To jest jakiś lekarz z, i Adventurer? Serio Adventurers mi brakowało? Najwyraźniej brakowało mi. To jest w ogóle z miksa tak zwanego różowego, e, czyli miksa z Lego Friends. Kubeczek nie mam pojęcia. To jest jeden, jedyny element, którego brakowało mi do jednego zestawu Insectoids. Um, Johnny Thunder, jak się domyślacie, jest oczywiście z serii Adventurers, a te palmy są na dopełnienie tego zestawu. Tak, chodzi o ten zestaw z taki, ja go recenzowałem zresztą, ten co jest szkielet taki w trumnie, coś jakby sarkofagu, coś bardziej jakby ze Sfinksem. Tutaj jeden zamówiłem na zapas i chyba dobrze, bo okazało się, że ostatnio w miksie znalazłem jeszcze jeden właśnie zestaw, do którego mi się to przyda, a nie ma, więc jakby dobrze przez przypadek za przez przypadek. Zamówiłem sobie drugi na wszelki wypadek i jakby okazało się, że słusznie. Dwa zestawy w ogóle te klocki, tego klocka tylko brakowało, tego też brakowało w jednym Adventurers, którym? Tego z, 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 z Faraonem. I bardzo wiele klocków tutaj, które tu widzicie, właśnie są tymi klockami, gdzie tam a jednego brakowało do jakiegoś zestawu i tak to właściwie tutaj wszystko wygląda. Oczywiście ja nie pamiętam z głowy, czego do, do czego brakowało, mm, ale tak to mniej więcej faktycznie wygląda. Gdzieś mi tu jeszcze przed chwilą mignął. O, to jest też jeden klocek, którego do zestawu z lat dziewięćdziesiątych mm, mi brakowało. I tak dalej. Kurczę, to też, powiem wam tak, to, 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 dwa takie, e, wszystkie takie. To są klocki, które ostatnio znalazłem i tak naprawdę nie musiałem kupować, ale spokojnie, o, to, to się gdzieś nie zmarnuje, to się zawsze gdzieś tam przyda. W gwoli ścisłości za klocki, które tu widzicie, dałem mm, sto dwadzieścia złotych. No nie mało, tym bardziej, że znam ceny i pewnie jak to zważę, to waży to mniej niż dwieście gram. No ale takie bywa życie, prawda, handlowca. Hmm. I tak też bywa, że czasem pomimo tego, że sami jesteśmy handlowcami, sami musimy u innych kupować, szczególnie tak bywa z brakami.
Lügnerin!
Oczywiście, wiele naprawdę, już o tym mówiłem na jednym z odcinków, możemy robić tak, że mamy w domu te zapasy i sobie po nie sięgamy i takich zapasów też dużo mimo wszystko biorę. Niemniej właśnie nazbierało mi się ponad dwieście chyba braków na mojej playliście, tutaj ponad sto ich zamówiłem, mm, także playlista mi zmalała, chociaż przez ostatnie dwa dni znowu dołożyłem chyba z pięćdziesiąt, więc no dużo, dużo teraz robię miksów, więc jeżeli jesteście zainteresowani zestawami, to na pewno też duża dostawa ich będzie lada sekunda, albo nawet już dzisiaj, bo jak widzicie dużo braków, nawet dzisiaj dokupiłem, gdzie tak jak mówię, brakowało mi po jednym klocuszku do zestawu i tak dalej, i tak dalej, więc liczę, że to mm, lada sekunda wyląduje na sklepie i mocno uzupełni tamte zestawy. Na sklep Was serdecznie zapraszam, tak samo jak zapraszam Was do zostawienia subskrypcji na tym kanale, śledźcie nie tylko biznesowe filmy, ale i wiele innych. Tymczasem, no cóż moi drodzy, ja idę budować, ja weekendziku nie mam, ale wy macie, więc nadrabiajcie moje filmy i bawcie się dobrze. Bye!